Taki fajny sprzęt. Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie jestem w drodze do, do Michała. Jadę żmijkę sobie pożyczyć. Jestem na przejeździe kolejowym w Parczewie. Taki fajny sprzęt tutaj jest. Tak mi się, można powiedzieć, że poszczęściło, bo mm, jakby to zwykły pociąg jechał, to bym się może trochę zirytował, żebym musiał czekać, a tak sobie patrzę na taki sprzęt ciekawy. Zawsze to coś nowego. Nie wiem, co oni robią, może ubijają kamienie, czy co? Może ktoś z was wie, co oni robią, to napiszcie w komentarzu. Chętnie bym się dowiedział. <laughs> No i tak, żmijkę weźmiemy, ale musi mój tata pasy przywieźć, żeby ją jakoś tam wrzucić. Lecimy z Michałem zobaczyć wilgotność rzepaku. Dobra. Syp, syp, ty lepiej sypiesz.
Trzymaj, trzymaj, to dobrze trzymasz.
No i kurczę, jechaliśmy ten rzepak. No i chujowo trzymam, albo ty chujowo sypiesz.
Chujowo trzymasz.
Dobra.
Złap ten worek, kurwa, jak za cycka, nie?
Jak, tak z uczuciem?
Z uczuciem.
Co ta robota tutaj? Bez mojej wiedzy, co?
No mieliśmy jechać rzepak zobaczyć wilgotność, ale <laughs> małe komplikacje po drodze były.
Kurwa, nie opowiadaj tego.
<laughs> No i opowiedzieć nie, opowie nie opowiem, akurat musiałem zostać wyrzucony z samochodu. Nie z mojej winy, a później mnie zgubili. Bo ja myślałem, że ty prosto pojedziesz. Ja tam sobie stanąłem na przystanku. Mówię, żebyś nie zajeżdżał już po mnie.
Kurwa.
Ja patrzę, ten, ty skręciłeś, kurczę, i zadowolony.
Ja patrzę, Bambra nie ma, może poszedł już tam do chłopaka.
Tak, ja poszedłem y, prosto, bo ja myślałem, że ty skręciłeś, bo go zobaczyłeś, nie? Żeby go za zabrać stamtąd.
Nie.
My się nie dogadali i kurwa, dreptałem.
Ale kolegę za to znalazłem, przejeździł jeszcze na, na samym kolegą.
Pasy przyjechały, zamontowane. I możemy nieść żmijkę, wieść, nieść, wieść.
Teraz jak to mądrze zapiąć?
I przyczepko by ją wziął samochodowo?
Co?
Przyczepko. Moja dłuższa taka jest.
Nie.
E, burtę tu otworzymy, tu się pas zapnie, bo ona się do tego, w tamtą stronę przeważa ją.
A.
Silnik jest w górze.
No to dobra.
No.
Jeszcze pas przyjmie. Jeden.
No. To tu musisz skoczyć, musimy tego ewentualnie pasem ją tak, wiesz, naokoło i tam jakoś to ścisnąć, burtę zamknąć, żeby tylko nie jeździło, wiesz.
Ale i w tamtą stronę też trzeba.
No to w tamtą stronę też złapiemy, tam przez szyberka najwyżej się ten. Dosuniemy ją w tą stronę do burty.
Po przekątnych ją trzeba złapać.
A co ci to da? Ja to bym do jednej, bur do jednej burty bym ją docisnął.
To da, żeby... Nie. Żeby nie uciekła ani w tą, ani w tą stronę. Jak tam będzie napięte, to jej nie da uciec w tą, żeby ona nie spadła. No.
Ja bym do jednej burty już, ona w sumie. Chyba że naokoło jak.
Ile ty pasów wziąłeś tam? Jeden tylko ten?
No.
Tam jeszcze dwa są, ale bez tych, o, bez haku.
No, no. Bo można byłoby ją... Ale nie, bo jakby ją położył, to...
Kurwa, najlepiej to było ją turem zawieźć.
Na pewno. Tyle kilometrów. Ale jak fajnie szła, nie?
No dobra, dobra.
Ale nie byłoby źle, jakby dobrze podparł tutaj deskę, żeby ona na sztywno było.
To znaczy deską drugim pasem ją jeszcze do tego i pojechałaby jak trzeba. Dobra, słuchaj, dawaj tego jednego pasa, pasiem, pas, pasiemy ją tutaj.
Jesteśmy po dłuższej przerwie, bo była taka sytuacja, że umówiłem się na koszenie, jak będę kosił owies, ale tam pewna osoba była bardzo niecierpliwa i trzeba było pojechać i wraz gówno nie nakoszone, nic, bo się nawija na ślimak, ale ja o tym wiedziałem. No ale nic, trzeba było udowodnić. Moja strata. No i co?
Jajco.
O Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
A mamy?
<laughs> Anusiak ma łeb na karku. Byłem w sklepie i wykupiłem wszystkie sześć.
Idziesz z nami? Chodź. Co będziesz tam siedział w traktorze? To już nie będziesz jechał.
Chodź tak, chodź.
Chodź. No chodź. Idziesz? Chodź. No chodź. Co mam cię wyciągnąć? Na zdrowie.
Tak. Łukasz mówi, że dzwonili z tego, z tym opryskiwaczem.
Mhm. No.
To drugi, a ten niech zutylizuje we własnym zakresie.
Aha. Bo przecież po środkach ochrony to już nie chcą tego robić.
No to, to zajście, tam może być pierdoła, może wyłącznik być uszkodzony.
<laughs> Będziesz miał dwa. Widzisz? <laughs>
No, na dwa to jest, no chociaż to po pięć litrów, można i na jedno ramię, na drugie, na dwie ręce.
Dobra, skrzynka na, na... Aha, w samochodzie.
Wepchnij cię dalej.
Mogę podnieść.
Nie, nie musisz podnieść, tylko wepchnąć cię dalej.
Nie muszę. Rurę.
Głębiej tak.
A już nie idzie. A nie, idzie.
I
To już jest na maksa.
no i bo, bo, bo tyle tu widać. Te farfocle powrywać. No ta, ta taśma mogła być szersza. Jest jaka jest. Rzepak to powinien dobrze iść.
Mówisz? Niech idzie. A górny lewy.
Dałeś? Od razu kipra nie włączaj, bo on sporo wyleci tam.
No wiem. Wyjąłem.
Jest bardzo dobrze.
No nie wiem. Tu będzie leciało. A, może. No to dobra.
Będzie mało otworzyć, będzie dobrze lecieć, no.
Dobra, próbujemy.
Puszczaj maszynę.
A, tu jest już włączone.
Ale te pozakręcane są.
No takie. Trochę tak. Dobra.
Może już pancami będzie.
Uwaga, puszczam.
No to jest. To
Dobra, idzie. Co?
To dziura jest, to piękna jakaś wsadził jest.
Dobra, to zamknij. To jest oryginalne jego, zamknij. O.
Marnie to, cienko jest. Ale co?
No tutaj szybciej nie będzie lecieć jak tu.
No nie, bo to by dobre było. By to mniej brało, tam więcej leciało.
No.
A? I to tysiąc pięćset litrów. Dobra, teraz to nie ma czasu. Ale kubkę już nagonił. Ładnie jest. No i tak to wiesz, otworzyć skrzydło tyłem, zajeżdżać na stół i to steruje.
Wysoka przyczepa, to tak za bardzo jej nie podniesiesz, ale leci. Coś tu leci, bez podnosi.
Jakoś sobie ostatnio radziliśmy.
Tak. Czym sobie radziliście?
No z pszenicą. Rok temu. Tą przyczepę też tu opróżnialiśmy. Jakoś.
To się pozamiatało. Leci, to ciągiem leci. Bajerowo. Już jakoś nie mają pomysłu na te żmijki, żeby ona lekka była.
<laughs> Lekka żmijka. Zobacz, ile tutaj silnik waży. On jest ciężki. A tu trochę blachy, trochę tego, żmijki w środku, ten ślimak.
A nie mogliby z P C V zrobić, a silnik z pianki.
A silnik z pianki to w sumie ciekawa koncepcja, <laughs> powiem ci.
No, ładnie jest.
Jeszcze? Jeszcze?
Na razie dobrze idzie. Przymknąłem jeszcze. Jeszcze parę centymetrów będzie można podnieść. Ale to bardzo delikatnie.
To nie psisko? No.
Ręki nie trzeba będzie to zrobić. Nie pośpiesznie.
Można by było ją jeden ząbek do góry podnieść.
A, ona da się wyżej podnieść.
No.
To na razie leci.
Zaraz nie będzie.
Zawsze można podnieść tu. Tam zamknąć, żeby nie to. To nie wiem. To jest deska. Dobra. Jeszcze jedno.
Oj, nie wiem.
No nie dasz.
A, bo tu jeszcze mi deska przyklejona ciągnie w dół. Nie wiem, czy dam radę to.
Delikatnie.
Ale trzymaj. Jak dziurę zobaczysz, to
No, no. Chyba była.
na dół czy górę?
Do góry cały czas. O, jest.
Co dwóch to nie jeden.
Dobra. Czekaj, do góry jeszcze. Musi do końca wejść. O, jest, siedzi.
Co dwóch to nie jeden.
Dobra, trzeba zakręcić, chociaż ona się nie odkręci, ale... Ale lepiej. Co, psisko? Takie czarne zboże jak i ty? Samo leci? No.
Ja, ja, ja tak myślałem, dawaj to przejdę i na ogonek nastąpię.
<laughs>
Jak yy, poszło, to jest to takowe. To nie ma połowy jeszcze, bo to tak, takowe jest.
No.
Tak to puściłem.
Uuu. Faktycznie to nawet połowy nie ma.
No ja na przyczepę.
Trochę za mocno się <laughs> przedobrzyło, ale...
Pasy trzymały i puściły, to jak poszedł, to jak woda.
No. <laughs> Myślałem, że, że coś się stało, a to tylko wierzchem poszło. No. Dobra, puszczamy. Uh.
Dobrze poszło.
Koniec.
Cieszysz się?
Nie ma zdania.